Jedenasta kolejka P K O B P Ekstraklasy. Po trzech porażkach w czterech ostatnich meczach Radomiak Radom podejmuje ostatni w tabeli Ł K S. Łodzianie wciąż z Marcinem Pogorzałą na ławce trenerskiej. Pierwszy trener Kazimierz Moskal odbywa bowiem karę za czerwoną kartkę już w dwudziestej minucie. Radomiak obejmuje prowadzenie, dośrodkowanie z rzutu rożnego Rafała Wolskiego i siódmy gol w tym sezonie Pedro Henrique. Brazylijczyk zostaje samodzielnym wiceliderem klasyfikacji strzelców. Więcej bramek od niego ma tylko Erik Exposito. Radomiak świetnie zaczyna ten mecz, ale w pierwszej połowie ma też ogromną przewagę. Edi Semedo z dystansu i znakomita interwencja Dawida Arndta. To rezerwowy bramkarz Ł K S-u, który zastępuje Aleksandra Bobka. Bobek poczuł się źle dziś w nocy i w tym meczu nie mógł wystąpić. W trzydziestej trzeciej minucie druga żółta, w konsekwencji czerwona kartka dla Leventa Gulena, ale po konsultacji z sędzią technicznym Karol Arys cofa tę żółtą kartkę. Okazało się, że Gulen w tej samej akcji chwilę wcześniej był faulowany, a więc wciąż jedenaście do jedenastu, ale wciąż to Radomiak ma przewagę. Wejście Jana Grzesika w pole karne i gol samobójczy Marcina Flisa, zupełnie zmylony tym razem Arndt. Do przerwy jest dwa do zera, po przerwie niewiele się zmienia. To Radomiak atakuje, Pedro Henrique mógł strzelić swojego drugiego gola, ale popisuje się znakomitą paradą Arndt, który mimo straconych dwóch goli naprawdę dobrze spisywał się w bramce Ł K S-u. Ł K S rzadko atakuje, Pirulo, który ten mecz zaczynał na ławce rezerwowych, ale bohater Ł K S-u z pierwszej ligi wciąż nieskuteczny w Ekstraklasie. No a Radomiak podwyższa na trzy do zera, a robi to pięknym uderzeniem głową Edi Semedo, który rozegrał naprawdę dobry mecz. Luis Machado zalicza asystę, jest już trzy do zera. A w doliczonym czasie gry Ł K S ma okazję do tego, żeby strzelić przynajmniej honorowego gola. Stipe Juric jednak zatrzymany przez Alberta Posiadałę, który nie miał w tym meczu zbyt dużo pracy, ale jak trzeba było, to pokazał swoje umiejętności. Radomiak rozbija Ł K S trzy do zera, przerywa złą serię czterech meczów bez zwycięstwa. Natomiast dla łódzkiego klubu sportowego to już ósma porażka w obecnych rozgrywkach. Tak często nie przegrywa nikt w Ekstraklasie. Ł K S jest ostatni w tabeli. Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.